Nic nie widzę! Ja też nie! Pinkie Pie, dokąd ty nas prowadzisz? Jeszcze troszkę. W porządku, stójcie! Obiecałam wam dziś wspaniałą zabawę, prawda? Prawda! Tylko jakoś ciemno! Teraz już możecie odsłonić oczy! Huh? pinki. Pinki, dokąd ona poszła? Zapraszam, zapraszam! Dzisiaj otwarcie atrakcji wesołego miasteczka Młyńskiego koła! Młyńskie koło? Ja chcę jechać w pierwszej rundce! I ja, ja, też. Ja, też. ja też! Mogę wam obiecać, że wszystkie pojedziecie w pierwszej rundce! A teraz proszę, proszę, bramy wesołego miasteczka są otwarte! Hej, patrzcie, popcorn! sobie, pani? Pewnie pinki. to znaczy pewnie y, pani sprzedawczyni. Proszę, życzę smacznego, ale cudnie, jest różowy. Ech, patrzcie, co tu jest, lody. Jakie podać? No. Y, mam różowe orzechowe, słodowe jagodowe, cudowe malinowe. Poproszę gałkę każdego. Uwaga, uwaga! Hmm? Pierwsza przejażdżka. Proszę wsiadać i zajmować miejsca. Pienki, tylko jest mały kłopot. A? Widzisz, nas jest 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, a miejsce jest 1, 2, 3, 4, 5. Miejsce jest 5. O, to wcale nie jest kłopot. Bo ja nie pojadę w pierwszej rundce. To miło z twojej strony, ale nadal nas jest jeden, dwa, trzy, cztery, 5 sześć, szóstka! A miejsc jest tylko pięć! O nie! Nie martw się, ja zaczekam z tobą i pojadę później. Jesteś taka kochana, Sweetie Bell! Tak, nie przeczę! <laughs> Teraz jest pięć miejsc i pięć kucyków. Dla Sweetie Bell, ona nie bawi się dobrze, ależ ja się bawię wspaniale, bo to właśnie ja włączam karuzelę. I ja też bawię się wspaniale, patrząc jak moje przyjaciółki bawią się wspaniale.